No, żyjemy w czasach takich, gdzie człowiek jest w stanie wyprodukować bardzo dużo związków chemicznych, które pomagają człowiekowi żyć, ale niestety tak każdy kij ma dwa końce, tak samo i tutaj. Musimy mieć świadomość tego, że wszystkie związki chemiczne, które człowiek wyprodukuje, te, które się rozpuszczają w wodzie, one wcześniej czy później trafią do wody. Nieważne, czy to są krety, jakieś tam acze, ludwiki, domestosy, opryski, nawozy, antykoncepcja, hormony, sterydy, antydepresanty, to wszystko wcześniej czy później trafia do wody. I my nie zdajemy sobie często sprawy z tego, że robiąc dziecku herbatkę czy zupkę na wodzie z kranu, stosujemy wodę, w której są oczywiście rozcieńczone mocno, ale są wszystkie te związki chemiczne. Kwaśne deszcze, tak mówią, tak? Coraz więcej się już, coraz głośniej się mówi o chemitransie, czyli o tym wszystkim, co nam samoloty rozpylają. Nie wiem, kto i jaki cel w tym ma, ale coś jest na rzeczy. I to tak samo, wszystko spadnie na ziemię i oczywiście dostanie się do wód. Spalamy węgiel i też nie zdajemy sobie sprawy z tego, że wydziela się rtęć z tego. Cząsteczki rtęci opadają i znowu do wody trafiają. A wiemy, że z kolei metale ciężkie, czyli rtęć, aluminium, kadm, ołów, arsen, to są neurotoksyny. One niszczą system nerwowy, czyli niszczą otoczki mielinowe w neuronach i automatycznie zaczyna się wiele problemów neurologicznych. Widzimy dużo też i stwardnienia rozsiane, czy jakieś inne rzeczy. To oczywiście nie jest jedyna przyczyna, ale to może się też w jakimś stopniu przyczyniać do tego, co teraz obserwujemy w medycynie. No i teraz pytanie jest, skąd wziąć czystą wodę? Wody butelkowane niestety też nie są wiele, wiele lepszej jakości, bo czysta woda chemicznie jest dopiero 2 km pod ziemią, a nikt z tak wielkiej głębokości wody nie ciągnie, bo były to olbrzymie koszty i po prostu ta woda by się nie sprzedawała. Na szczęście w 1997 roku zmieniono normy, na szczęście dla tych, co handlują wodami oczywiście, nie dla nas. Zmienili normy na takie, że praktycznie prawie każda woda, która jest w miarę czysta, może być sprzedawana jako woda mineralna. I zobaczcie, do 1997 roku było zarejestrowanych 28 wód mineralnych, bo one musiały spełniać pewne wymogi, a po 1997 roku praktycznie jest pół tysiąca wód mineralnych zarejestrowanych. Czyli każdy kto chce, kto przejdzie pewną procedurę, może też niełatwą, ale można to przejść, może sprzedawać wodę czystą, nawet taką jak jest w kranie w miarę czystą, jako wodę mineralną. Oczywiście do tego podają nam jeszcze, bo wiecie, wodę jakbyśmy wzięli nawet ze źródła i postawili przypuśćmy na oknie, to ona za parę dni zacznie zielenieć, dlatego że tam jest życie zielone, czyli tworzą się glony, czy jakieś życie po prostu się zaczyna tworzyć tym. I teraz te wody, które my kupujemy w sklepach, one, no, producenci chcą, żeby one jak najdłużej wytrzymały, nawet 2 lata mogą wytrzymywać. Więc pytanie, dlaczego tam to życie nie istnieje? Co się dzieje? Okazuje się, że prawie wszystkie wody są potraktowane czymś, co to życie w wodzie ma zabić. Chlor, fluor, brom, różnie stosują różne firmy. Są nawet substancje takie, których nawet naukowcy jeszcze, znaczy no, badacze, ci co badają wodę, nie są w stanie wykryć, bo nie mają urządzeń do tego ani parametrów. Ale ta woda jest zakonserwowana. Czyli co się okazuje?
Ani woda kranowa, ani woda butelkowana. Nawet jeżeli ktoś ma swoje studnie, to też musi mieć świadomość tego, że te studnie to są wody te podskórne. I wszystko to, co człowiek właśnie wyrzuca do środowiska, to w jakiejś części tak samo trafia do tych wód podskórnych. Wiele osób jeszcze nie ma kanalizacji, w wielu miejscowościach nie ma kanalizacji, więc te wszystkie szamba, to wszystko, co idzie do szamba, przenika do gruntu, no i później oczywiście do tych cieków podwodnych. No i okazuje się, że woda, która jest, można powiedzieć, w 70% budulcem naszego ciała i która w największym stopniu jest odpowiedzialna za to, żeby wyprowadzać toksyny z naszego organizmu, bo pewnie wiecie, że 80% toksyn, które są w naszym organizmie, rozpuszcza się w wodzie i z wodą jest wyprowadzane, a 20% w tłuszczach. Ta woda, która ma nas oczyszczać z toksyn, teraz nas zanieczyszcza. Więc jeżeli woda, to, co ma nas oczyszczać, nas zanieczyszcza, pytanie, czym się oczyścić? Skąd wziąć wodę, która będzie oczyszczała nasz organizm? Zapewne wiecie, że przeciętny organizm człowieka zbudowany jest z kilkuset bilionów komórek. No nie kilkuset, 75-80 bilionów komórek, w zależności od tego, jakich to duże. I teraz każda komóreczka to mała fabryka. Jedna produkuje hormony, druga produkuje enzymy, każda ma tam jakąś rolę do spełnienia. A jak wiemy, każda fabryka produkuje odpady, metabolity. Czyli można powiedzieć, że 75 bilionów fabryk cały czas produkuje odpady, które dostają się do przestrzeni międzykomórkowej i woda ma to wszystko wyprowadzić. I teraz jeżeli raz, że nie ma odpowiedniej ilości wody, to w ogóle to wszystko zostaje, a drugie, jeżeli woda jest nasycona już jakimiś związkami chemicznymi, to ona nie jest w stanie w siebie już dużo wchłonąć i nie jest w stanie wyprowadzić tych toksyn, które są w organizmie. I dlatego jeżeli zadbamy o to, żeby woda, którą dostarczamy do naszego organizmu, była maksymalnie czysta, to jest szansa, dużo, dużo większa szansa na to, że to oczyszczanie naszego organizmu będzie znacznie sprawniejsze, bo ta woda, można powiedzieć, jak ma więcej pustych przestrzeni, więcej pustych kieszonek, to ona więcej jest w stanie w siebie zabrać i wytransportować. I teraz pytanie, skąd wziąć czystą wodę? No, są jeszcze lodowce, które topnieją, tam jest ta woda czysta, tylko że no wiadomo, niewiele osób ma dostęp do tego. Z 2 km pod ziemią ta woda jest czysta, ale jest odtleniona, bo tam jest mało tlenu, czyli ona też nie bardzo się nadaje, mimo że czysta, ale niekoniecznie jest taka, jaką organizm potrzebuje. Więc pytanie skąd? Mamy dwa sposoby tylko na świecie, żeby chemia, która jest w wodzie, została usunięta. Pierwszy sposób, który człowiek zaczął wykorzystywać tak w latach 50., 60., no to była destylacja. Tak? Czyli można wodę odparować i skroplić i wtedy cała ta chemia dostaje w tym naczyniu, w którego woda wyparowywała, a woda odparowana i skroplona, no, można ją przechwycić i wykorzystywać do picia. Czyli woda, pili wodę destylowaną.
Niektórzy mówią, że to jest źle, że to jest niedobrze, że to wypłukuje minerały, że to tam różne niekorzystne reakcje w organizmie mogą być. Ale tak naprawdę, jak się popatrzy na przykład na Eskimosów, przecież oni piją całe życie wodę destylowaną. Tak? Woda stopionego lodu czy śniegu to jest destylat, bo z nieba leci woda destylowana, bo to jest odparowane, skroplone, tak? A śnieg, lód to jest właśnie to. Czyli myślę, że tu jest lekka przesada, żeby się bać czystej wody. Tak naprawdę nigdzie na świecie nie jest zanotowane, żeby komuś zaszkodziła zbyt czysta woda. Nie ma ani jednego przypadku na świecie odnotowanego w medycynie, że to może coś szkodzić. No a to prawdopodobnie firmy, które sprzedają wody mineralne, pseudo, tak, one tam pewnie koło tego zrobiły trochę zamieszania. Więc destylacja można, tylko dość drogi interes, mało wydajny. I teraz jaki jest drugi sposób na to, żeby zrobić z tą chemią w wodzie porządek? Otóż drugim sposobem to jest odwrócona osmoza. Na potrzeby wojska, wcześniej może na potrzeby kosmonautów, jak lecieli na Księżyc, to musieli tam zabrać trochę wody ze sobą, a wiadomo, do rakiety dużo tej wody nie nabiorą, tam nie ma, na Księżycu nie było wody, więc z wszystkiego, co było możliwe, łącznie z moczem, musieli odzyskiwać wodę. I teraz jak? W jaki sposób? Musieli stworzyć pewne materiały, gdzie, można powiedzieć, to jest tak jak gdyby stworzyli tworzywo, poliester się to nazywa bodajże. To jest takie, można powiedzieć, taka grubsza gąbka. Jakbyśmy to przecięli, to wygląda tak jak gąbka, czyli masa takich drobniutkich kanalików, ale kanaliki są tak drobniutkie, że są w stanie przepuścić, że są w stanie zatrzymać wszystko, co jest większe powyżej 1 czy 2 dziesięciotysięcznych mikrona. Naukowcy, to jest nanotechnologia już tak naprawdę wykorzystana do tego, naukowcy są w stanie właśnie stworzyć taki materiał, który powoduje to, że szczelinki w membranach mają wielkość nawet 1 dziesięciotysięcznej mikrona. A wielkość 1 dziesięciotysięcznej mikrona to jest wielkość cząsteczki wody. Z kolei cząsteczka wody to jest jedna z najmniejszych pierwiastków, jaki w ogóle występuje w przyrodzie, bo to jest najmniejszy pierwiastek, czyli wodór, tak, i troszeczkę większy tlen. I tlen i dwa wodory tworzy tą jedną cząsteczkę wody. I teraz przez membranę przejdą tylko cząsteczki wody i ewentualnie minerały, bo one są też niewiele większe od wody. A wszystkie związki chemiczne, które właśnie człowiek wyprodukował, one są zazwyczaj połączone z kilku różnych czynników, tych składników. One już przez membranę nie są w stanie przejść i one z częścią wody są z powrotem wyrzucane do kanalizacji w tym systemie odwróconej osmozy, a przez membranę przechodzi czysta woda i minerały i to się zbiera w specjalnym zbiorniku, z którego później mamy oddzielny kranik, gdzie stosujemy tę wodę do wszystkiego to, co ma kontakt z żywnością. Czyli do picia, ktoś pije kawę, herbatę, zupa, sosy, gotowanie jarzyn, ziemniaków, makaronu, to już w wodzie czystej, bez chemii, bez chloru, czyli takiej wody, jaką naprawdę potrzebuje nasz organizm.
I tak naprawdę to są dwie możliwości, żeby teraz mieć dostęp do czystej wody, która będzie skutecznie oczyszczała nasz organizm. Nic innego do tej pory człowiek nie wymyślił i nie wiem, czy co, no może technika się rozwija, ale minęło już wiele lat i dostały te dwie metody, te dwie techniki. Także jeżeli ktoś faktycznie myśli poważnie o fundamencie, czyli o tym, czego w nas najwięcej, żeby ten fundament był dobrej jakości, czyli żeby był czysty, no to trzeba się przyjrzeć tym dwóm metodom. Zdecydowanie najtańszą i najskuteczniejszą jest odwrócona osmoza. Jest to woda nisko mineralizowana, tam część minerałów przechodzi, więc taka, jaką potrzebuje nasz organizm tak naprawdę. Wracając do minerałów, skąd one w ogóle biorą się w wodzie? Bo popatrzcie, z nieba leci woda destylowana, tak? Deszczówka to jest woda destylowana, odparowana, skroplona, czyli czysta woda destylowana. A mineralna kiedy jest? Kiedy się ona pojawia? Otóż jak spadnie na ziemię, przejdzie przez te warstwy ziem, skał różnych, wiadomo, jak są skały wapienne, rozpuści tą skałę wapienną, to mamy wapń, jak są różne sole, to mamy sód, tak? I wszystkie te inne minerały, które są w skorupie ziemskiej. I teraz w zależności od tego, na jakie pokłady trafimy, woda jest bogata w takie czy w inne minerały. I teraz, czy to dobrze, czy to źle? Okazuje się, że te minerały, które są w wodzie, to są rozpuszczone skały. Jeżeli mamy świadomość tego, jak funkcjonuje nasz organizm, to wiemy, że organizm potrzebuje minerałów w formie jonowej, a te, które są w skałach, one nie są w tej formie. Czyli tak naprawdę organizm, komórki tego minerału nie przyjmują. Jeżeli mamy na przykład za dużo wapnia, czyli twarda woda, to powoduje często to, że odkładają się nam kamienie w nerkach, piasek w nerkach, później z tego się tworzą kamienie. Także nadmiar z kolei minerałów tych nieorganicznych jest problemem dla organizmu. Olga Butakowa na ostatnim wykładzie podawała taki przykład na talerzu, na takim, jaki dostała drogi porcelanowy talerz, chciała sobie zrobić trochę większą wilgotność w domu i nalała sobie wodę z kranu, zostawiła to i wyjechała gdzieś na jakieś wydarzenia, wróciła po kilku dniach i ta woda oczywiście odparowała. Ale ten wapń, który był w wodzie, został i co się okazało? Nie mogła tego niczym doczyścić. Czyli jeżeli my mamy minerały nieorganiczne w organizmie, tak samo dostarczamy, czyli na przykład wapń z wody i nie będzie on na bieżąco wypłukiwany, to on też może nam takie rzeczy robić. Stwardnienie różne tętnic, tak? Jeżeli jest cholesterol, cholesterol oczywiście potrzebny do uszczelniania na przykład tętnic, bo mamy ubogie składniki odżywcze i tętnice zaczynają pękać, więc żeby nie doszło do wylewu, organizm sobie wyprodukuje, wątroba wyprodukuje cholesterol, żeby uszczelnić te tętnice. Jeżeli w ten cholesterol wejdzie wapń, robi się miażdżyca. Czyli to jest właśnie ten cement. Ten wapń, który jest nieprzyswajany przez nasze komórki, tylko właśnie on gdzieś tam krąży po organizmie. Dlatego powiedziała na ostatnim wykładzie pani profesor Butakowa, że im mniej mineralizacji w wodzie, tym lepiej.
Dlaczego tak jest? Bo wapń, który jest na przykład w tych skałach, to on nie działa w ten sposób, żebyśmy na przykład ułamali kawałek tej skały wapiennej i, nie wiem, wsadzili do ust, pocycali. A czy my dostarczymy wapnia komórce? Okazuje się, że nie, że dopiero jeżeli rośnie roślinka na glebie, gdzie jest ten wapń, tam w tej glebie są oczywiście i bakterie, i enzymy, i grzyby, które jak gdyby zmieniają formę. Roślinka później pobiera ten minerał, jest słońce, zachodzi proces fotosyntezy i dopiero ten minerał przerobiony w taki sposób przez przyrodę, on ma elektron, czyli to jest taki minerał, który potrzebuje nasza komórka i te minerały dopiero organizm przyswaja. Dlatego te minerały w wodzie tak naprawdę trochę legenda i myślę, że nie ma tam się co bardzo przejmować tym, że woda jest nisko mineralizowana, tak, po osmozie, czy nie ma się co też stresować, jeżeli ktoś wypił wodę destylowaną, bo są ludzie, którzy piją do oczyszczenia przez wiele tygodni, przez wiele miesięcy i nic się nie dzieje. Jeżeli mamy jakichś minerałów za dużo, na przykład w formie nieorganicznej, to nerki decydują o tym, co z nimi zrobić. Jeżeli one są niepotrzebne, to kierują w kierunku, znaczy idzie to do pęcherza, tak? Z moczem mamy to wydalić. A jeżeli czegoś brakuje, to nerki powodują, że to wraca z powrotem do krwiobiegu, żeby zaopatrzyć organizm w to, czego brakuje. Czyli nie woda wypłukuje minerały, nawet zbyt czysta, tylko to, gdzie poszczególne minerały trafią, to o tym decydują nerki, bo one mają sygnał z mózgu, czego organizm potrzebuje, a czego jest za dużo. To jest mechanizm, który sam się reguluje i sam buduje.